Powiedz to na głos, bądź dumna. Wszystko ci wolno.
Nie! Uratuję cię! Podaj mi rękę! Uch! O, czemu ty? Uch!
Ho, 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 ho. Hmm. A, skarbie, gdzie podział się ryż?
Aha. Hmm?
Uch, jeszcze pięć minut, tylko pięć minut.
Czas sprawdzić swoje... Hmm? Hmm? Czas sprawdzić swoje...
Dobra, dobra, dobra. Już wstaję.
Nie, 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 nie. Czas sprawdzić swoje powiadomienia.
O, a, dobra.
O, Lili, spóźnisz się do szkoły.
Ups, dobra, mamo. Hm.
Sprawdzian.
Co? Okej, jakoś dam radę. Hej, proszę, podaj mi tę definicję.
A? Hmm? Nie. Weź to.
Huh.
Cześć, cukiereczku! Zrobiłam twoje ulubione ciasto. Bardzo tęsknię. Kupiłam ci też nowe majteczki.
Hej.
Przyjedź odwiedzić babusię.
Żadnych telefonów na sprawdzianie!
Och.
E, e, mm, koniec lekcji. Do widzenia.
Hej, czekaj. Zobacz, możesz mi pomóc?
Hmm, masz jakiś plan?
Tak. Hmm?
Może mi pan pomóc? Proszę.
Niech będzie. To jest łatwe. Jeśli znasz podstawy matematyki, rozumiesz, że teorie często nie są udowadniane, ale o balast. Być może ta sama koncepcja musiałaby być zastosowana tutaj.
Pokażę ci najlepszą aplikację.
Jeśli liczby od zera do czterech są ustalonymi wielkościami, tak, że nie mogę po prostu odwrócić się i powiedzieć, och, zróbmy z dwójki trójkę, to z definicji fizyczna suma dwóch dwójek dałaby cztery.
Dawaj. Och, nigdy więcej tego nie rób.
Patrz.
Co to jest? Wszystko okej?
Jestem chory.
Och, musimy cię naprawić. Chodź. Możesz go uratować, proszę.
Pięć minut.
Och.
A, mm, e,
Och. U, u.
mm, a, a.
Och, mój biedny telefon. Och, dziękuję.
Poproszę sto dwadzieścia dolarów.
Dobrze. Och, dziękuję, bardzo dziękuję.
Proszę.
Nie.
Mm. Bardzo dziękuję. A.
A więc teraz jesteś niezniszczalny.
E, zobaczymy. E.
Nie!
E. E. E.
Wszyscy z drogi! Uwaga, no dalej! Och, dzień dobry!
Znowu ty?
Au. Oh.
E. Mm, mm.
Oh.
Hmm. Mm.
O matko, a co jeśli to mój ukochany? O, ech, o, zaraz oślepnę!
A, masz wiadomość, masz wiadomość, wiadomość, nowa wiadomość, nowa wiadomość.
O, <laughs> och, przychodzi do mnie tylko spam.
Mm.
Och, nie przeszkadzaj mi.
U, jeszcze dwie. Ech.
Och, dobranoc, Lili. Och, muszę się rozerwać. Dwadzieścia procent? Pograjmy!
Y?
O, o, co się stało?
E.
Och, co? Dawaj! Przecież miałeś dwadzieścia procent baterii!
E, e, e. Nie grałaś w żadne gry. Eee.
Nie! No dobra, naładujmy cię. Udało się! Och! O, gdzie to? Ech. Ups! O, znalazłam.
Eee.
O, przepraszam.
Eee. Eee. Um. Um. Musisz ustawić pod dobrym kątem. O. O. A. A?
O.
Masz wiadomość od ukochanego?
Napisał do mnie, napisał do mnie, napisał. Okej, okay, trzeba mu odpisać. Pisz.
Mhm.
Nasza miłość była narażona wiele razy. Przesyłam ci moją miłość. Nie, nie, nie. Moją gorącą miłość. Moja miłość. Przesyłam ci ciepłe uściski i mój najbardziej namiętny pocałunek. Daj mi sprawdzić. O, to chyba przesada. Hm, napisz jeszcze raz. Och, do śmieci.
E, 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 a, a, mm, mm.
To wszystko do śmieci.
O, a, może, no... Cześć?
Cześć! Wyślij to.
O, dostarczona.
Hm, odpisał?
Brak nowych powiadomień.
O, odpisał?
Nie.
Odpisał?
Nie.
A teraz?
Nie.
Hm.
Nowa wiadomość.
O matko, nareszcie zaprosił mnie na randkę! O tak! Je!
<laughs>
Ui!
Filmik wysłany.
Że co?
Filmik wysłany.
Usuń, usuń, usuń! O!
Lili, muszę ci coś powiedzieć. Po, po, powiadomienie!
Och, wybacz. O, o,
Hmm, wszystkie dziewczyny lubią słodycze. Kelner.
o,
Dzień dobry, oto deser dla pani.
och, ale urocze.
Smacznego. To dla ciebie.
O, zróbmy sobie zdjęcie. Dziękuję, ale jestem na diecie. Chcesz?
Nie poddam się. A? O...
Och, ups.
Może chodźmy na spacer?
Nie mogę, telefon się ładuje.
Dłużej już nie wytrzymam. Kocham cię. Mama dzwoni.
Lili, gdzie jesteś? Już dwudziesta druga. Natychmiast do domu.
Dobrze, dobrze. Wybacz, muszę lecieć.
Eee. Zapomniałaś o prezencie ode mnie.
O, wybacz, zapomniałam ładowarki. Papa?
Eee.
Och, uff, śpi.
Nowe popo powiadomienie.
O, Lili, przez ciebie nie śpię. Masz szlaban. Żadnych koncertów i zakaz używania telefonu przez tydzień.
Mamo!
You're my best friend. Fall into a trend. Call me, text me, do it 'cause I want you here. You're my best friend. Fall into a trend. Show me, make me do it 'cause I want you.
O, Lili, skarbie, gdzie byłaś? Cały dzień do ciebie dzwoniłam.
Yy, zabroniłaś mi używania telefonu, pamiętasz?
Oj, masz rację, wybacz. Znajdziesz go w szafie.
Och!
Jej!
Tęskniłam!
Mhm.
Koncert! Idziemy! O matko, to moja idolka! Hej, jestem twoją największą fanką.
Mm.
Możemy sobie zrobić zdjęcie?
Okej.
Och!
Uh-huh. Mm, niestety brak pamięci.
Aha.
Och, głupi telefon!
To przez twoje selfie.
Hej, możemy sobie zrobić zdjęcie?
Okej.
Uśmiech? Dobrze. Wow. Popatrz. Wow.
Usuń, usuń, usuń! Och, chodźmy do domu.
Wszystkiego najlepszego!
O, wow!
Przygotowałem dla ciebie filmik.
Ale piękne! O, dziękuję! Och!
Sto lat, Lili!
A?
Wow! Czy to iPhone dwanaście mini?
Hej, naciśnij, żeby rozpocząć.
Uuu, trzeba ci kupić etui.
Tak!
Yeah!
To nie fair. O.
Moment. Mam już coś dla ciebie.
O,
Nie.
Ha? To było twoje ulubione etui. Hmm.
O, hej Siri, zamów nową obudowę.
Okej, zamawiam nową zabudowę.
Nie, nie, nową obudowę.
Zamawiam nową przebudowę.
Nowa obudowa.
Zabudowa, przebudowa, rozbudowa.
O. Mm. O. Mm. Mm.
Wow, podoba mi się.
Wow. Wow.
Musisz też kupić dodatkowe akcesoria.
Ale drogie. Ale skoro ich potrzebujesz.
Mhm. O, dziękuję.
Ja miałem to wszystko w zestawie.
Och, czas dla siebie.
Nowa wiadomość.
Och.
Kim jesteś? Nie znam cię.
Hej, to ja, Lili.
O, wybacz, nie znam cię.
O, to przez maskę.
A, e, e, e.
Wybacz. Aj, przepraszam, teraz mnie poznajesz?
Nie, nic nie widzę.
Ach, głupi telefon.
Ja zawsze rozpoznawałem twój palec. Wiem, jak sprawić, żebyś spóźniła się do szkoły. Hmm.
Hej, co ty wyprawiasz? Lili,
Och, jeszcze minutka.
Mienia.
Och.
Lili, obudź się!
O, dzień dobry, Lili. Co?
Lili, wstawaj. Lili, czemu jeszcze jesteś w łóżku? Spóźnisz się do szkoły. Powiadomienia, obudź się.
Sprawdzian.
Oj. I znowu to samo. Hej, pst, potrzebuję pomocy.
Ech.
A, sprawię, że znów mnie zechcesz.
Hej, hej! Pobudka! Och, ten telefon jest wadliwy. Och, mam przechlapane.
Potrzebujesz tego?
O tak. Skończyłam.
A.
Och, tak za tobą tęskniłam. Idziemy.
Wow, telefon!
Nie znam cię.
O matko, on jest idealny. Ha? Wygląda jeszcze lepiej na żywo. A? Ha?
Roxy, nie wstydź się! Zagadaj!
Okej, Ashley. Ha? Ups, sorka.
To bolało! O, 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 Roxy!
Przepraszam, ale jest taki fajny.
To Chris! Jego zespół szuka wokalisty. Musisz wziąć w nim udział!
Och, tak, zrobię to.
Who will be the one? I can't have any guy I want, but I just need the one, the one with the kiss of true love, the one who brings
O, co się dzieje?
Och, tylko śpiewam.
Okej.
Ashley, potrzebuję pomocy.
Potrzebujesz prawdziwych lekcji śpiewu, kochana.
Och, co powiesz na to?
O, wow! Oczywiście, że ci pomogę!
<laughs>
O, o, Roxy, pomóż!
Ocalę cię!
A, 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 a. Roxy, co ty zrobiłaś? O, o, Roxy!
Ashley! <laughs>
O, a?
O, o.
O, wciąż jestem głodna. Przyniesiesz mi coś?
Oczywiście! Cześć, mamo!
Mm, mm, mm.
To i to i jeszcze to nie zaszkodzi.
O, moja dziecinka dorasta. Mm. Nie przeszkadzam.
<laughs> Tak.
Mm.
Mm. Przygotuję dla niej coś specjalnego. Hmm. Och, właśnie tego potrzebuję. Tak.
Mm.
Ashley, to dla ciebie. <laughs>
Om, niam, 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 om, niam.
Wow!
Mm, patrz, co umiem. O, Mm, pychota, a? Roxy, jeszcze się nie naładowałam. Może pizza?
Ale nie mam kasy.
O, ale twoja mama ma. Mm. Okej, zamieniamy się w ninja. O tak. No. A. A. Mm. O. Mm. Idealnie.
O? Mm? O. Nie zapraszałam żadnych gości. O.
Hej.
Ja tego nie zamawiałam.
Już zapłacone. Pa.
Hmm?
To dla mnie.
O, Roxy.
Ktoś zamawiał pizzę? Ashley!
O, muszę się trochę ochłodzić. O.
Nie wciskaj czerwonego guzika!
A?
Mam coś wyjątkowego.
O, tak! Mm, um, wow! Hmm, zmieńmy nieco wygląd.
Hmm?
Gotowa?
Aha.
Na miejsce? O! Wow! I raz, i dwa, i w lewo, i w prawo! Jej! Aha, dalej, jej!
Jej!
Teraz musisz nauczyć się śpiewać.
Tak!
Aha.
Those are my
Uh, uh. Yeah! Aha.
You got my moves.
Yeah! Aha.
Aż, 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 aż!
Uh. Okej, wystarczy. Uh. Uh. Mm, nie. Uh. Nuda. Zbyt jaskrawe. Zbyt okropne. O!
Tak!
A! Uch, idealnie! Uch. <laughs> Tego potrzebujemy! Nakręćmy TikToka!
O!
<laughs> A?
Ha?
Tak.
Hmm? Hmm? Co? Hej, Roxy!
Hej, mamo!
Hmm? Hmm?
Lisek Chytrusek zakręcił się wokół dzbanka, powąchał i liznął.
Hmm? Bardzo podejrzane.
Aby prawidłowo rozwiązać równanie, musicie użyć tego schematu. Roxy! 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 Siadaj. Zapiszcie to w zeszytach, bo pojawi się na egzaminie.
He? Chcesz iść na randkę? Chris?
Hmm?
Więc od kogo to?
Hej, tak, to ode mnie! <laughs> Kto chce podejść do tablicy?
Och! Muszę ogarnąć paznokcie.
Roxy, podejdź tutaj.
Och, och, och. Mm, jaka jest odpowiedź? Hej, Ashley, pomóż!
Okej. Okay. Ha?
O, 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 o.
Och.
Chcę już wakacje.
Dzięki!
Ach, jaki on przystojny! Ach. Co ja zrobiłam? Och, nie! Ashley, pomocy! S O S! Ashley!
A, co jest? O! O, hej!
Ashley, pomóż!
O, przestań, Roxy! Hmm.
Hej!
O, kochana, uspokój się, uspokój, kochana, uspokój się! Tylko spokojnie. Ha?
Polubił mojego TikToka! Jak nic będzie ślub!
Roxy? Roxy!
O.
E, powodzenia!
Pa!
A to co znowu?
Wszystko w porządku?
Hmm.
Nasze dzieci będą cudowne!
O, naprawdę polubił twoje zdjęcie?
Tak!
Napisz do niego!
O, nie ma mowy!
Sprawdź telefon.
Że co?
Mm.
Spotkajmy się jutro na przerwie na lunch? Nie! Nie, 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 nie! Niedługo odpiszę! Och! Och, jaka wspaniała historia! O, dopiero minęło pięć minut? O! Nie mogę się doczekać! Chris? Ashley potrzebuje pomocy!
Roxy, nie wstydź się! Idź do niego!
Nie, nie mogę!
A, Roxy, musisz się uspokoić. O, nie.
Och, okej, już mi lepiej.
A?
O, a, a?
Och, przepraszam.
E, e.
Jak ci mija dzień?
O,
Och, ups.
o, e. Znowu?
Dobra robota, Roxy.
O, popatrz, co mam. <laughs>
Nienawidzi mnie.
To nieprawda.
To twoja wina, zostaw mnie.
Okej. No to pa. O, o. Detektyw Ashley wkracza do akcji. Ha, zobaczymy, co my tu mamy. Mm, teraz. O, wow. Roxy będzie zdziwiona. O, mm, a? O, oczywiście, że też je uwielbia. Ha?
Mamo, widziałaś gdzieś moje skarpetki?
Ha? O,
Ach, ach, ach. Ashley, tak za tobą tęsknię. Hej, Ashley, nowe ubranko dla ciebie.
O, a, o, dzięki.
<laughs> Mam nadzieję, że ci się podoba. <laughs> Czemu byłam taka głupia? Wróć do mnie, Ashley!
Roxy, wiesz, że nie lubię być mokra.
Ashley, wróciłaś!
Muszę się wysuszyć. Kąpiel ryżowa jest taka fajna.
Wybaczysz mi?
Mm, a, Okej, wybaczam ci. Mam też coś dla ciebie. Ha?
He? E? Ha?
Oboje lubicie dinozaury.
Start! Mam na sobie buty, muszę już lecieć, tak! O, następne. E.
Kocham, moja miłość i miłość. A, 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 a. Tak! Roxy jest najlepsza!
Birds fly, rainbow in the sky. Fell in love with your eyes.
A,
Birds fly, rainbow in the sky.
Roxy, wygrywasz!
<laughs> Dziękuję.
Wow!
Dziękuję, dziękuję.
Dałaś czadu!
Dziękuję, dziękuję. O.
A? Um, a.
O.
O, cześć!
Och, to chyba twoje.
Wow, ty też je lubisz?
Powiedz to na głos, bądź dumna. E, Wszystko ci wolno.
Nie!
E, e,
Uratuję cię. Podaj mi rękę. Uch.
e.
Uch, czemu ty? Uch.
Ho, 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 ho. Hmm. A, skarbie, gdzie podział się ryż?
Aha. Wszystkiego najlepszego!
O, wow!
Przygotowałem dla ciebie filmik.
Ale piękne! O, dziękuję. Och.
Sto lat, Lili!
A?
Wow! Czy to iPhone dwanaście mini?
Hej, naciśnij, żeby rozpocząć.
Uuu, trzeba ci kupić etui.
Tak!
Yeah!
To nie fair. O.
Moment. Mam już coś dla ciebie.
O,
Nie,
Ha! To było twoje ulubione etui. Hmm.
O, hej Siri, zamów nową obudowę.
Okej, zamawiam nową zabudowę.
Nie, nie, nową obudowę.
Zamawiam nową przebudowę.
Nowa obudowa.
Zabudowa, przebudowa, rozbudowa.
O. A, o. Mm. O. Mm. Mm.
Wow, podoba mi się.
Wow. Wow.
Musisz też kupić dodatkowe akcesoria.
Ale drogie. Ale skoro ich potrzebujesz.
Mhm. O, dziękuję.
Ja miałem to wszystko w zestawie.
Och, czas dla siebie.
Nowa wiadomość.
Och.
Kim jesteś? Nie znam cię.
Hej, to ja, Lili.
O, wybacz, nie znam cię.
O, to przez maskę.
A, e, e,
Wybacz. Aj, przepraszam, teraz mnie poznajesz?
Nie, nic nie widzę.
Och, głupi telefon.
Ja zawsze rozpoznawałem twój palec. Wiem, jak sprawić, żebyś spóźniła się do szkoły. Hmm.
Hej, co ty wyprawiasz? Lili.
Och, jeszcze minutka.
Mienia.
Och.
Lili, obudź się!
O, dzień dobry, Lili. Co?
Lili, wstawaj. Lili, czemu jeszcze jesteś w łóżku? Spóźnisz się do szkoły. Powiadomienia, obudź się.
Sprawdzian.
Oj. I znowu to samo.
A, a.
Hej, pst, potrzebuję pomocy.
A, sprawię, że znów mnie zechcesz.
Hej, hej, pobudka. Och, ten telefon jest wadliwy. Och, mam przechlapane.
Potrzebujesz tego?
O, tak. Skończyłam.
A.
Och, tak za tobą tęskniłam.
Mm.
Idziemy.
Wow, telefon!
Nie znam cię.